Kiedy właśnie była rocznica Głupców, też dałaś odnośnie tego taki osobny wpis na Instagramie. Kiedy obejrzałaś sobie ten teledysk po tym roku, jakie miałaś takie refleksje, kiedy go sobie oglądałaś?
Mm, dobry jesteś. E, miałam taką refleksję, że bardzo się zmieniłam przede wszystkim. E, I taka zmiana wizerunkowa z brunetki, w którą przeistoczyłam się na czas robienia płyty, e, tak naprawdę chyba to była tylko taka kropeczka nad i ten mój blond. E, ja widzę po zdjęciach, że byłam zupełnie inaczej mentalnie nastawiona w zeszłym roku. E, bardzo się to moje życie zmieniło, ale nie tylko ze względu na to, że, że tyle sukcesów się w moim życiu wydarzyło, ale ja się zmieniłam wewnętrznie. Zaczęłam się radować z tego, co mam, zaczęłam być wdzięczna, zaczęłam kochać siebie i chociaż ten self-love brzmi dla Państwa pewnie bardzo trywialnie, bez tego nie jesteśmy w stanie pójść ani w sukcesach dalej, ani w układaniu swojego prywatnego życia. Jak nie pokochamy siebie, nie będziemy w stanie w żaden sposób, nie wiem, jak gdyby pokochać drugiego człowieka, czy nie przydarzą nam się wydarzenia, o których marzymy. Ta miłość jest po prostu najważniejsza. Dlatego jak ja zaglądam sobie w oczy na zdjęciach do głupców, to mam ochotę siebie przytulić bardzo mocno, dlatego że to nie był taki e, najmocniejszy okres w moim życiu.
Mhm. Ale piosenka ma bardzo specjalne miejsce w sercu.
No, będzie miała na pewno do końca życia.
Mhm. To teraz już kończymy tak naprawdę lato, zbliżamy się do jesieni. Dla artystów to jest fajnie, fajna taka opcja zaplanować e, koncerty. Może nie, nie występujecie już wtedy na tych wszystkich festynach, na takich scenach otwartych. Em, I ta je, będzie jakaś tam jesienna trasa dla osób, które em, e, no, tą płytę chciałyby usłyszeć, jak ja na przykład.
Ja mam to szczęście, no właśnie ja mam to szczęście, że ta płyta moja wyszła w lutym tego roku i my wciąż nie skończyliśmy jej promować. Tak naprawdę jeszcze dobrze się nie rozkręciliśmy z tą płytą, bo po drodze rzeczywiście było dużo koncertów i plenerowych, i festiwale, i promocje. Dlatego z okazji zimy planujemy trasę koncertową naprawdę długą. Ta wiosenna trasa koncertowa, która się odbyła, to był taki zalążek, a teraz nie dość tego, że to będzie już prawdopodobnie dziesięć miejsc, to ta trasa będzie wydłużona. Pierwsza trasa trwała półtora chyba miesiąca, dwa, ta trasa będzie trwała ponad trzy miesiące. W związku z tym obejmie też moje urodziny, obejmie pożegnanie roku i początek nowego roku. Będzie bardzo dużo takich mm, dni, podczas których będziecie mogli Państwo spokojnie na naszych koncertach celebrować początki, zakończenia, święta, urodziny, walentynki. No w ogóle jakby ja jestem taką e, trochę świętą Mikołajką z okazji szóstego grudnia urodzin. Muszę roznosić prezenty.
Ma twoja, już tak kończąc absolutnie, ale twoja płyta jest taka u-, d- ba- dosyć melancholijna w większości. Em, Będziesz stała się, starała się jednak podkręcić trochę taki kolor energii też na tych koncertach.
Ładnie powiedziane. Ja na jednym z koncertów po wygranej w Opolu zatrzymałam cały koncert, który zawsze mamy wyprodukowany od początku do końca, wiesz, światła, dźwięk, wszystko jest zaprogramowane również przez naszych muzyków i, i, i naszego aranżera. I w pewnym momencie zdałam sobie sprawę z tego, że ja już nie jestem w stanie dłużej cierpieć.
Okej.
Że te dwadzieścia ostatnich lat, syndrom Adele, syndrom takiej drama queen, którą byłam przez wiele lat i oczywiście to się najbardziej sprawdza i, i, i tak naprawdę naj, najwięcej dociera do ludzi um, ta emocja taka, wiesz, tej ciemności i tak dalej.
Syndrom Adele taki trochę.
W pewnym momencie tuż przed Czarnym Świtem powiedziałam, dobra, jak gdyby dosyć. I cała publiczność stanęła i powiedziała, ale jak dosyć, to Ania Karwan już nie będzie płakała? Ja mówię, nie, właśnie Ania Karwan nie będzie już płakała, to co my będziemy robić? Ja powiedziałam, właśnie teraz macie cztery minuty czterdzieści pięć sekund Czarnego Świtu, żeby wywalić z siebie już ten najgorszy, przepraszam za słowo, ale syf. I od tego momentu, kiedy piosenka wybrzmi i usłyszycie ciszę, od tego momentu zaczynamy po prostu doceniać to, co mamy i zaczynamy się radować. I powiem tak, bardzo się tego bałam, bo bycie bohaterem, który, wiesz, zwycięsko wyszedł z opresji, jest bardzo wygodną rolą. Natomiast trudniejszą rolą jest bycie szczęśliwym człowiekiem i zarażenie ludzi tym szczęściem, ponieważ to jest niemodne. Tam nie ma bólu, rozumiesz? Tam nie ma o co się zaczepić. Natomiast jeżeli to rzeczywiście z ciebie wypływa prawdziwie, to moje media społecznościowe pokazały ostatnich dwadzieścia tysięcy obserwatorów, które pojawiło się w pięć tygodni. To jest naprawdę bardzo duży skok. Ja nie jestem influencerką, drodzy Państwo. Nawet jeżeli coś pokażę, to robię to dlatego, że chcę to zrobić, a nie dlatego, że, że przemianowałam się z artystki na influencerkę. To pokazało, że jeżeli idziesz w zgodzie z prawdą i prawdziwie odczuwasz to szczęście, to na maksa zarazisz tym ludzi i dowody pojawiających się nowych ludzi, pojawiający się nowi ludzie są tym dowodem na, na tą prawdę.